Kiedy był szczyt NATO w Wilnie, kiedy wcześniej G7 chciało podjąć decyzję o tym, że przez Polskę będzie dostarczana po prostu pomoc dla Ukrainy, de facto przez wszystkich i nie było nas przy stole. Ja mówiłem zaraz, a jak chcecie tą pomoc dostarczać? Jak chcecie tą pomoc dostarczać? Świetnie, że podjęliście decyzję, chcecie to wprowadzić do konkluzji szczytu, podjęliście tą decyzję bez nas, nie było nas wtedy przy tym stole, boście sobie sami ją podjęli.
I jaka była odpowiedź?
No żadna. Ja po prostu się nie zgodziłem na to, żeby to wpisać do konkluzji szczytu. Po prostu ja powiedziałem nie. Nie podpiszemy takich konkluzji szczytu, w których będzie wpisane, że decyzja, którą podjęliście bez konsultacji z nami, będzie wykonywana poprzez naszą infrastrukturę. Nie.
Tylko to jest potem odbierane jako działanie antyukraińskie, tak? I teraz też jestem ciekawa, jak...
Ale wtedy sojusznicy to zrozumieli, o co mi chodzi. To zostało wtedy zrozumiane. Ja bardzo wyraźnie wyartykułowałem w kuluarach, o co nam chodzi. Ja powiedziałem, dlaczego nas nie było przy stole. Dlaczego decydujecie o naszej infrastrukturze, kiedy nas nie było przy stole? Wy ponosicie koszty z tym związane.